Zepsułam oświadczyny siostry i nie żałuję. Moja siostra robiła wielkie zaręczyny. Balony, D J, live na Insta. A ja? No cóż, też miałam ogłoszenie. Jestem w siódmym miesiącu ciąży. Przez ostatnie pół roku ukrywałam to przed rodziną, bo mój chłopak jest, no, problematyczny. Moja siostra nienawidzi go, więc stwierdziłam, powiem im wszystkim po jej imprezie. Ale w połowie wieczoru D J puszcza jakiś romantyczny kawałek. Nagle jej chłopak klęka, a ona krzyczy: o Boże, tak! Rodzina bije brawo, wszyscy szczęśliwi. I wtedy ja mdleję. Serio. Z emocji, stresu, ciśnienia. Bam! Na podłogę. Mama panikuje, ktoś dzwoni po karetkę i w szpitalu wychodzi na jaw, jestem w ciąży. Siostra? Wściekła. Mówi, że specjalnie to zrobiłam, że zrujnowałam jej dzień. A ja? Nawet nie zdążyłam powiedzieć gratuluję, zanim zaczęła wrzeszczeć, że jestem egoistką. Teraz cała rodzina się podzieliła. Połowa mówi, że jestem idiotką. Druga, że to nie moja wina. Więc pytam was, czy to ja jestem tą złą?